Formalności przed przejściem na emeryturę. Jakie dokumenty przygotować i gdzie złożyć wnioski? Osiągając wiek emerytalny, często pada pytanie: odpoczywać czy nadal pracować? Niezależnie od tego, jaką decyzję podejmiemy, musimy przygotować się do chwili, gdy w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych złożymy wniosek emerytalny i dokumenty, które potwierdzą, że odprowadzaliśmy należne składki. Bez nich ZUS nie obliczy wysokości emerytury lub zaproponuje nam niższe świadczenie.
Osoby, które pracowały przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym rokiem, powinny mieć obliczony kapitał początkowy. Kapitał początkowy to nasz przebieg zatrudnienia do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jeżeli takiego kapitału początkowego nie mamy, to powinniśmy złożyć wniosek do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych ze wszelkimi, e, potrzebnymi dokumentami.
Kapitał początkowy to suma składek, jaką wpłacaliśmy do ZUS przed reformą systemu ubezpieczeń społecznych. Aby uzupełnić braki, osobiście lub drogą elektroniczną musimy się zgłosić do ZUS z następującymi dokumentami.
Przede wszystkim ze świadectwami pracy, które potwierdzą, e, nasze zatrudnienie, z informacją o zarobkach, czyli drukach R P siedem. W przypadku mężczyzn wchodzi w grę również, e, książeczka wojskowa, a w przypadku kobiet akty urodzenia dzieci. Dokumentami, które powinny również się znaleźć do obliczenia kapitału początkowego, to zaświadczenia z Urzędu Pracy, że byliśmy zgłoszeni jako osoby bezrobotne i pobieraliśmy, e, zasiłek dla bezrobotnych, oraz zaświadczenie ze studiów.
Warto poszukać w domu także legitymacji ubezpieczeniowej. W niej zapisywano informacje o zatrudnieniu, zanim powstały indywidualne konta elektroniczne.
One są na tyle istotne, że potwierdzają, ile wpłaciliśmy, w jakim okresie. I proszę sobie wyobrazić, że mamy w Polsce w tej chwili ponad czterysta tysięcy osób, które nie mogły potwierdzić okresu składkowego. W związku z tym ich emerytura jest bardzo niska, nawet kilkugroszowa.
Jeśli firma już nie istnieje, w odnalezieniu właściwych dokumentów pomoże nam Archiwum Państwowe lub strona internetowa ZUS.
Zachęcam do skorzystania z naszej bazy zlikwidowanych lub przekształconych zakładów pracy na naszej stronie internetowej w w w kropka zus kropka p l.
Wpisując nazwę zakładu pracy, będziemy w stanie określić, które archiwum dane dokumenty z danego zakładu pracy przechowuje.
Jeżeli osoby, które zdecydowały się przejść na emeryturę i mają już obliczony kapitał początkowy, wystarczy, że do ZUS złożą wniosek o przyznanie emerytury na wniosku E M P. Można to zrobić przez platformę P U E ZUS w placówce ZUS albo przesłać listem poleconym oryginały świadectw pracy, dokumenty potwierdzające na przykład studia, służbę wojskową, urlopy wychowawcze, opiekuńcze czy okres bezrobocia. Warto przesłać także dokumenty, które potwierdzą pracę za granicą, a w przypadku kobiet dokumenty dotyczące zmiany nazwiska po ślubie. Decyzja o przyznaniu emerytury zapada zwykle w ciągu kilku dni. Nawet gdy do wieku emerytalnego mamy jeszcze sporo czasu, o tych wszystkich dokumentach warto pomyśleć wcześniej.
Ja bym nie czekała na ostatnią chwilę, bo często te postępowania później są bardzo problematyczne. Ja przede wszystkim sprawdziłabym składki. Czyli jak zalogujemy się na nasze P U E ZUS, to widzimy płatnika składek i jakie kwoty są. Tutaj musimy sobie podkreślić, że na przykład jeżeli nasz pracodawca nierzetelnie wypełniał dokumenty do zusu bądź się pomylił, to ZUS nie weryfikuje tego z automatu.
Co miesiąc każdy pracodawca wysyła do ZUS informacje o naszych zarobkach brutto i odprowadzonych składkach. Jeśli zaszłaby pomyłka i przesłano by tam nieprawidłowe dane, to z błędem zostaną zapisane na naszym koncie.
W takiej sytuacji sugerowałabym, żebyśmy sobie to zweryfikowali. Jeżeli będzie jakakolwiek nieprawidłowość, to napisali do zusu z prośbą o wyjaśnienie, a ZUS napisze nam tego płatnika. To jest bardzo ważne, żeby sprawdzić składki, czy nasi pracodawcy po dziewięćdziesiątym dziewiątym rzetelnie odprowadzali.
Jeśli na koncie wszystkie zapisy się zgadzają i przyznano nam emeryturę, musimy zdecydować, co dalej. Czy kończymy naszą karierę zawodową, czy chcemy pracować.
Może być zakład pracy, który zachęca do, do pracowania mimo osiągnięcia wieku emerytalnego. Można w takim zakładzie pracy przejść na emeryturę i w dalszym ciągu pracować, niekoniecznie na pełny etat, ale to podwyższa tę emeryturę później. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, czasami jest tak, że zakład pracy mówi: już bardzo dziękujemy, mamy innych kandydatów i osoba, która osiągnie wiek emerytalny, proszona jest o przejście na emeryturę.
Zanim podejmiemy decyzję o przejściu na emeryturę lub jej odroczeniu, warto skorzystać z kalkulatora emerytalnego dostępnego na platformie P U E ZUS lub osobiście porozmawiać z doradcą emerytalnym i sprawdzić, na jakie świadczenia możemy liczyć. Jeśli po przejściu na emeryturę udało się nam odszukać dodatkowe dokumenty potwierdzające dłuższy staż pracy, możemy złożyć do ZUS wniosek E R P O o ponowne przeliczenie naszej emerytury. Składamy go tak jak poprzednie dokumenty, bez obawy o obniżenie świadczenia. Jeśli nowe wyliczenie byłoby mniej korzystne, nasza emerytura pozostanie na dotychczasowym poziomie.